Cześć wszystkim, kto zgadnie, jaką dzisiaj będziemy naprawiać furkę. Nikt nie zgadnie, bo to będzie Cersanit czy Cersanit. Działamy. Pierwsze, co trzeba zrobić, zdjąć tą pokrywkę, już ją zdjąłem. Dalej tutaj dwie śrubki wykręcimy, jeszcze te dwie śrubki wykręcamy. Tutaj to wykręcamy, delikatnie wykręcamy. Kręcimy, kręcimy. Dalej jakoś tutaj to wyciągamy. Aha, muszę użyć śrubokręta i te zabezpieczenie jakoś to tam kliknąć. This, my friend, tutaj to tak do góry klik, szpik. Tutaj to tak jakoś tak szpik, szpik. O. I perfekto. I to wychodzi. O. I o co tu chodzi? Chodzi tu o to, że woda by musiała cieknąć. Co z latarką? O kurwa. Tak naprawdę to nie ma tu nic śmiesznego. Zaraz spuszczę wodę. Żeby spuścić wodę, ten pierdolnik do góry. I woda musiałaby się napełniać, ale nie tędy ona by musiała cieknąć, a tutaj przez tę rurę. A cieknie tędy przez to, że puszczę tam ten zawór. Tutaj ten zawór zamykamy. Będziemy rozkręcać. Teraz wyciągamy ten pierdolnik, który się nazywa zawór napełniający. O, tutaj mamy taki spływak, ten pierdolnik. I tutaj jest taki zawór, zawór napełniający. Widzicie, jak on się rozerwał? I teraz woda zamiast tego, żeby cieknąć, kiedy trzeba tędy, ona cieknie od razu tutaj. Ale tu inżyniery wymyślili tak, że jak ona będzie tam ciekła, to tu jest taka gumka, a tutaj jest dziurka i to niby jak awaryjnie działa. I kiedy na przykład słychać, jak woda się napełnia, że to halasuje, no to znaczy, że jest popsute. Ta uszczelka tego zaworu tutaj popsuła się, zużyła się. Tutaj ona się rozbiera. Tutaj mam nową taką na Allegro kupioną. Nawet idealnie pasuje, idealnie tak jak trzeba. I tu ten plasticzek tam się klika, wpycha się w to. Zakładamy to wszystko w odwrotnej kolejności. Teraz to zakładamy. I teraz ja tutaj niby to wszystko skręciłem. Będziemy robić zaraz test wody. Wody tam już nie ma. O, oh yeah. I trzyma, nic nie cieknie, szybko się napełnia. Że z tymi kiblami, z tymi gównami to nie są jaja. Dlatego, że jak zrobisz takiego, no, big, big klocka, no to za pierwszym razem ty to nie spuścisz. A jak ten zawór nie działa, to musisz bardzo długo czekać, żeby woda się napełniła. Dlatego polecam to naprawiać, to się naprawia, z Allegro ta uszczelka się zamawia i wszystko hop siup. Dawaj.
To?
Mhm. Wypuszczaj. O.